Ładna kukurydza. Prawie jak sieczka. Widzicie, poziom kukurydzy. Czempionek, to dwunasty rok kempera, ten nowszy. Widzicie, kukurydza w tym roku w miarę porosła. Zła nie jest. Widzicie, o. Pokażę wam w środku. Zobaczcie, silnik. Znaczy prawie to na poszło ten. E, coś tam się poci. Trochę buty wyklepie. A nie, jeszcze sporo błota. A tu u mnie z operatora. Jak widać, e, kukurydza jest bardzo ładna. Teraz w tym mam już dwa lata zamontowany taki licznik. Dzisiaj mamy trzy dwadzieścia pięć skoszono. Czyli która tu mamy godzinę? Czekamy na transport. dziesiąta dwanaście. Zaraz dojedzie z silnikiem. Jak widzicie, o, sieka. A widzicie, z tyłu trochę zasypiona szyba. Ale zobaczcie, sieka. Odpady. Trzymamy sporo, to mamy taką większą górę do ogarnięcia. Teraz pokażę, jak otworzę więcej. Tam przyczepy nie położyć, tam mamy dalej tylko tej sosenki jest spora. Jak widzicie, o, kosimy kukurydzę. Jeśli nie chodzi na większych obrotach. To idziemy teraz. Tu mamy kilometry. Mam kilometry, jak szybko jedzie, tu jest silnik. E, wiem, że była jeszcze funkcja, to chyba na tym było. E, licznik etarów oryginalny, jeszcze tu już czwartą jakąś funkcję miał, ale to jakby do czegoś tam było jeszcze może używana. Jak widzicie, o, kukurydza fajna. Można działać. Tu braciek dojeżdża ciuteczny, Wojtek. Dobra, się nastawię, będziemy jechać. Dobra. To tyle.